Dobry, dobry, dobry dzionek. Jesteś na kanale Wiejska Zagroda T V, a ja otwieram kurom drzwi. Jak widzicie, witam Was dzisiaj w śnieżnym i zimowym, kolejnym tegorocznym klimacie. Kolejna zima nastąpiła w Wiejskiej Zagrodzie. Dziś śnieżno-biało od rana. Gdy zacząłem wypuszczać kury, to on już zaczął tutaj pruszyć. Trudno, większość kur trochę tutaj też korzysta z tego wybiegu, a niektóre z nich siedzą oczywiście w kurniku, ta cała banda. Ale śnieg to dla nas tam żaden problem. Ważne, żeby był filmik, żeby kurki były szczęśliwe tutaj, żeby były wypuszczone i żeby były najedzone. Więc to się tylko liczy. I żeby były zdrowe, bo to najważniejsze. Ale dzisiaj pogawędzimy sobie troszeczkę na temat tego, co warto podawać kurom do jedzenia. Także jeśli ktoś z Was jest chętny, bo na pewno ktoś jest chętny do obejrzenia, no to nie przedłużając, lecimy z tym tematem. Prawda? Prawda. Na początku powiem tak. Kurom można podawać różnego rodzaju warzywa, jak i owoce. Warzywa to na przykład pietruszka, buraki, kartofle, cebula i tak dalej, i tak dalej. A z owoców to na przykład jabłka, gruszki, jagody, winogrono, awokado i tym podobne. Ale jeżeli podajemy te warzywa bądź owoce, trzeba pamiętać o czymś jeszcze. O czym? Jak podajemy te owoce tym naszym kurakom bądź warzywa, no to na przykład tutaj na przykładzie pyrek podajmy sobie. Trzeba te pyrki, bądź inaczej jak to woli kartofle, ugotować. A dlaczego ugotować, a nie podać od razu surowe? Surowych się nie podaje, ze względu na to, że zawierają one trującą dla kur solaninę, która jest niebezpieczna i toksyczna dla kur, ale także za to trzeba je ugotować, bo są surowe i kura by ich nie dała po prostu rady yy, zjeść, bo są twarde. A cebula na przykład yy, wywołuje w dużych, jeżeli podamy, podajemy cebulę w dużych ilościach bądź w nadmiernych ilościach, no to wywołuje ona, ta cebula, anemię bądź nawet i żółtaczkę, a później prowadzi to do zgonu naszego drobiu w niektórych przypadkach. Jak najbardziej w sezonie letnim i przez cały rok jest wskazane, żeby kurom I ogólnie mówiąc tutaj drobiu, nie kurom, ale też do, drobiu, podawać zioła. A jakie to zioła? Do ziół zalicza się na przykład pokrzywa, lucerna, lebioda, koniczyna, mniszek yy, lekarski, ale nie te kwiaty, tylko po prostu te jego liście. Rośnie on na łąkach, polach, więc, ale najbardziej w ogrodach i łąkach. Źle powiedziałem, na polach nie rośnie, tylko na łąkach, w ogrodach, na trawach i tak dalej, i tak dalej. I wtedy z tych ziół można też yy, zrobi, narobić suszu w sezonie letnim, a zimą bądź jesienią podawać ten susz kurom, a kury będą miały wyśmienite i super jedzenie, bogate w różnego rodzaju witaminy i będą się czuły, jakby to było lato. I odwdzięczą się one super smacznymi jajkami. Prawda, Stefan? Prawda. I kapusta kiszona także jest bardzo dobra i zdrowa dla naszych kur. A dlaczego? Po pierwsze, ta kiszona kapusta jest bogata w dużą ilość witamin i minerałów. A te witaminy i minerały i te kwasy, które znajdują się w, w tej kiszonej kapuście, zabijają te bakterie i drobnoustroje, które tam gromadzą się w jelitach kur. Działają także na pobudzająco na jelita kur i zabijają te drobnoustroje, wirusy, bakterie i tak dalej, i tak dalej. Podawajmy kurom kamyszki, kamyszki ze żwiru, ogólnie żwir, bo nieraz na pewno ktoś z Was zauważył, że kura je żwir, a tak naprawdę nie je tego żwiru, bo kury nie jedzą piasku, tylko wydziubują z tego piasku te drobne kamyszki. A dlaczego mm, te drobne muszle jedzą albo kamyszki? Już Wam odpowiadam na to pytanko. Kury to jedzą te kamyszki, ponieważ rozdrabniają swój pokarm, który znajduje się w wolu bądź i żołądku, na drobną papkę. Tak jak dziecku się rozdrabnia, to jedzenie to tak samo tutaj yy, kury sobie radzą i rozdrabniają to jedzenie. Tutaj, jak widzicie, troszeczkę zmian nastąpiło. Yy, żeby było więcej miejsca, pojdło jest przeniesione w to miejsce, a grzęda przestawiona tutaj. Zobaczymy, co będzie dalej. Chyba będzie wszystko ok, bo co ma się stać? I będę musiał też tutaj troszeczkę dzisiaj dościelić tej słomy kurom, bo już mają dość mokro. I nawet podczas kanibalizmu wśród kur yy, można podawać kurom yy, Mięso mielone bądź karmę dla kotów, ale trzeba pamiętać o tym, żeby była ona mięsna. A dlaczego mięsna, ktoś sobie zada pytanie, a, a nie taka zwykła, jak na przykład sucha. Mięsna karma powinna być, bo yy, kury, gdy wydziobują te swoje pióra, yy, robią sobie rany na ciele, bo kanibalizm to po prostu takie zjawisko, gdzie yy, ptaki jak kury, bażanty i po prostu gady, płazy, rzadko kiedy ssaki, robią sobie rany i zjadają siebie nawzajem. Także żeby to zniwelować, żeby temu jakoś zapobiec, to można kurom podawać tutaj karmę dla y, kotów mięsną albo mięs-, mięso mielone po prostu. Kury także nie pogardzą drobnymi y, robakami, takie jak larwy mrówek, dżdżownice, a nawet i takie mm, długie dżdżownice, które nazywają się profesjonalnie rusówkami. To są po prostu takie długie i grube y, dżdżownice, które posiadają nazwę rusówki. I robaki zawierają dużą ilość białek, także nieraz zauważyliśmy, jak, jak wróble, sikorki i ogólnie ptaki czy kury zjadają te robale na wybiegu bądź gdzieś w ogródkach, bo zawierają one dużą ilość białek i wtedy one uzupełniają sobie tą dietę samodzielnie. Wyręcz-, wyręczają one w ten sposób nas także. I raczej to już by było chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli filmik Wam się spodobał, to proszę zostawić tą piękną łapkę w górę, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem, milutki komentarzyk, byłoby mi bardzo, bardzo miło z Waszej strony. Odsyłam Was również na naszą grupę na Facebooku, link do grupy znajdziecie w opisie. Prosimy o dołączanie, to bardzo nam pomoże. Dodawajcie tam również swoje posty, zadawajcie pytania i tak dalej, i tak dalej. Ja już się z Wami na dzisiaj żegnam. To był taki króciutki filmik. Myślę, że Wam te y, cenne informacje, choć kilka, nie za dużo ich było, ale Wam trochę się tych informacji przydało i pomogło. Także ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was cieplutko z Wiejską Zagrodą T V i z zimowego klimatu. I co? Widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, papa, żegnamy się, kuro, prawda? Na razie.